Cześć, witam Was ponownie. Dziś zrobię coś bardzo prostego, szybkiego i stosunkowo taniego. Naturalny probiotyk z naturalnym, smacznym, słodkim prebiotykiem. Potrzebujemy do tego litr zsiadłego mleka, najlepiej prosto od rolnika, 2-3 dni i jest gotowe. I 2 banany. Przepis jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo prosty. Banany obieramy ze skórki, odcinamy końcówki, kroimy na kawałki i wrzucamy do blendera. Zsiadłe mleko dolewamy do blendera. I całość po prostu miksujemy na wysokich obrotach. Po zmiksowaniu napój probiotyczno-prebiotyczny jest gotowy. Pyszne, zdrowe i odżywcze. Polecam codziennie. Dzięki.